Słuchajcie, na tym filmiku fajerwerków nie będzie, ale też będzie ten filmik bardzo ważny i też jest to bardzo ważne, aby jak najwięcej osób się o takiej rzeczy dowiedziało. Mój kolega właśnie padł ofiarą ataku, może nie ataku, tylko no niestety własnej głupoty. Opowiem wam, jak było. Stracił osiemset dolarów i jak to się stało? Chciał odebrać airdrop na Diffusion Finance i sprawdzić po prostu, ile tokenów mu przyznali. Diffusion Finance jest to D E X na ekosystemie Evmosu bodajże i chciał tutaj odebrać airdropa, bo taki airdrop został przyznany dla stakujących właśnie token Evmos. Aby odebrać to, wszedł na grupę telegramową Diffusion Finance bodajże i tam zapytał się na tej grupie, jak odebrać dany airdrop, jak sprawdzić taki airdrop, ile tokenów dostał. I na takiej grupie zapamiętajcie, że nie tylko będą admini i osoby, które będą chciały wam pomóc, ale będzie też masa osób, które będą chciały od was wyłudzić środki. I teraz ja przypuszczam, że nawet ta cała grupa mogła być fejkowa i te kilka tysięcy osób, które na niej było, to mogły być jakieś przypadkowe osoby i tylko ściągnęli je po to, aby właśnie zrobić taki ala tłum, żeby ona, ta, ta, ta grupa wyglądała bardziej legit. I zapytał się, jak zdobyć po prostu, jak sprawdzić ten airdrop. Oni mu podali stronkę, on się zalogował prawdopodobnie na tej stronce, już tam nie wnikałem do końca i albo wpisał seedy, choć raczej tak nie było, ale połączył się portfelem z tą stronką. I gdy łączył się swoim Keplerem, to raz, że to była strona fejkowa, bo tak jak on tutaj napisał mi, zobaczcie, stronka nazywała się... Nie, nie mam tutaj, ale stronka już na pierwszy rzut oka y, wyglądała, tak jak dla mnie, fejkowa. Zaraz zobaczmy sobie, tutaj wejdziemy, zobaczymy, co on napisał. Stronka nazywała się, zaraz, zaraz, app kepler kropka web. Wszedł w tą stronę, połączył się portfelem i stracił osiemset dolarów. Teraz jaka, jaka powinna być ścieżka, droga, aby dowiedzieć się po prostu, jak odebrać dany airdrop. Więc powinniśmy wejść na stronę danego projektu. Jesteśmy tutaj na Diffusion Finance. No i przede wszystkim ten, ta platforma też musi być yy, legitna. Radzę śledzić odpowiednie osoby na, na Twitterze. I zobaczcie, jesteśmy sobie na takiej stronce diffusion kropka fi, wchodzimy sobie tutaj w About, żeby wejść w ich dokumentację jakąś tam techniczną, social media i tak dalej.
Jeśli ta stronka jest legit, no to zobaczcie, że macie bezpośrednie przeniesienie do Medium, do Twittera, to jest Reddit bodajże, Telegram, Discord. Tylko tak, co z tego, że jest Telegram? Załóżmy, wchodzimy sobie w Telegram oficjalny danego projektu i nie, tutaj jest jeszcze spoko, że zobaczcie, że tylko oni wysyłają komunikaty, ale jeśli wejdziecie na jakąś grupę, gdzie ta grupa jest otwarta, wy napiszecie tam załóżmy pytanie, masa osób do was napisze, nawet z nickiem admin grupy tam Diffusion Finance i będzie chciała wam pomóc, wyślę wam jakiś tam link. Załóżmy, ja miałem problem kiedyś z Crypto kropka com, napisał do mnie admin y, tej grupy, nawet oni, ci admini mają, y, zaraz pokażę wam, jak to wygląda na Crypto kropka com teraz. Zobaczcie, jest, jestem na grupie Crypto kropka com i tutaj pojawia się nawet taka przypominajka, że pracownicy z supportu i tak dalej nie napiszą do was pierwsi, jako pierwsi wiadomości prywatnej. Z reguły to się zdarza tak, że ta, wy napiszecie jakieś pytanie, od razu odpisuje wam admin grupy, czy to będzie Crypto kropka com, czy to na przykład ostatnio miałem Starterą, ze Starterą problem, napisałem tam na tej grupie, od razu piszę do was ze trzy cztery osoby, w gr-, w niku jeszcze ma admin i tak, wysyła wam jakąś stronkę, mi na crypto kropka org na przykład, y, prosili, abym podał e-maila, podałem e-maila, co najlepsze, i, y, wysłali mi jakiegoś e-maila bodajże, ten gość wysłał mi e-maila łudząco podobny do crypto kropka org. Logo się zgadzało, wszystko się zgadzało, ta cała metryczka, tak jak oni piszą, ale to nie był ich mail. I o czym jeszcze należy pamiętać na przykład z e-mailem? Więc to, że na przykład na Binance, zobaczcie, na każdej giełdzie możecie sobie ustawić coś takiego jak anti-phishing. Wchodzicie w ustawienia, tam bezpieczeństwo, jakieś security i jeśli ustawicie sobie słowo te kluczowe, które będzie wam przychodzić, no to to wam tak odsiewa, że tak powiem, ziarno y, od plew. Ustawiacie sobie jakieś słówko, jeśli te słówko przychodzi wam z daną giełdą, no to na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to uwiarygodnia, y, właśnie, że to jest od oficjalne, oficjalnej strony, y, właśnie danej giełdy, giełdy czy danego projektu. A wiecie dlaczego też, tak jak, jak się zastanowię, dlaczego tyle osób popada w ten sposób zhakowania? To tak samo jak z metodą na wnuczka. No załóżmy, te osoby, które chcą wyłudzić środki od starszych osób, wiedzą, orientują się, że są na przykład te osoby bogate, wiedzą też, że starsze osoby są, y, łatwowierne, dają się łatwo podkusić i tak dalej, ale z drugiej strony też te osoby nie rozmawiają z innymi osobami, n-, po prostu nie przekazują sobie informacji. Jeśli załóżmy ja na Twitterze udostępniałem, zobaczcie, udostępniam tak, takiego tweeta, pisze do mnie na Telegramie, mam takich wiadomości trzy cztery. Dzień dobry, miło mi cię poznać, przyszedłem jakoś, zobaczcie co mi napisał, przyszedłem po dobrą esencję, wysyłają wam jakiś link od razu. Ja takich wiadomości to mam cztery dziennie.
Zdarza się też często na Telegramie, yy, pokazuję już wam teraz, że wygraliście załóżmy pół bitcoina. Wszystko to, co należy zrobić, to wejść na jakąś stronkę, zalogować się, podać seedy. Brońcie, parze, brońcie Panie Boże, nie podajcie seedów, bo to tak jakbyście podali złodziejowi hasło i login do swojego banku i jeszcze mu podali telefon. Nigdy nie bądźcie łatwowierni i przede wszystkim też oddzielajcie takie nagrody też od reflinków, bo tam reflinki są swoją drogą, można tam zarobić dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto dolarów maksymalnie, tak były takie ostatnio promocje, ale trzeba spełnić tam jakieś yy, zasady, warunki i są to z reguły tam małe kwoty. Na pewno nie wygracie pół bitcoina. Jeszcze wam specjalnie tak oddziaływują na psychikę, że macie tylko siedemdziesiąt dwie godziny na wypłatę tych środków. Także gdy nie macie pewności, nie śpieszcie się, zapytajcie się innej osoby doświadczonej i tak dalej, bo będziecie działać w popłochu. Tak samo ten mój kolega, widzę, jest spanikowany i tak dalej, teraz nie wie, co ze sobą zrobić i pisze na oficjalnej grupie Keplr Official Support, jak odzyskać te środki, co nie? I znowu kolejne osoby, kolejni skamerzy wysyłają do niego wiadomości, aby tam pewnie wszedł na stronkę, połączył się z walletem, jakieś A P I tutaj wygenerował. Brońcie, Panie Boże, tego nie róbcie. Osobiście nie wiem, jak on odzyska dostęp do tego portfela, bo zobaczcie, on miał na przykład jakieś tokeny zastejkowane, albo już odstejkował te, te tokeny, ale masz, ma ten czas odstakowania, który trwa w zależności od tokenu od czternastu do, do dwudziestu ośmiu dni. I zapewne będzie tak, że on nie odzyska tych środków, bo ci złodzieje mają tam jakieś, jakiś skrypt, jakiegoś bota, który automatycznie właśnie wyciągnie te środki z tego konta. Prawdopodobnie będzie musiał założyć swój nowy wallet i odinstalować tą wtyczkę do walletu, bo inaczej po prostu dał raz dostęp do tego portfela, bo dostęp się daje dla danego konta, nie daje się chyba dla całego portfela, tylko dla y, całego, dla jednego konta. No i będzie miał problem po prostu. Także to wam mówię, nie bądźcie łatwowierni. I kolejną metodą, którą słyszałem, że złodzieje, z której złodzieje korzystają, jest coś takiego, że piszą do was wiadomość o tym, że tutaj podajemy ci seed phrase'y do danego portfela, wygrałeś załóżmy pół bitcoina, czy tam jedną dziesiątą ethera i tak dalej. Logujesz się załóżmy MetaMaskiem, wchodzisz, podajesz seedy, no nic złego się nie dzieje, co nie? No nie. Ale żeby wypłacić załóżmy jakiś token na sieci Ethereum, musisz mieć coś na gaz transakcyjny, co nie? Czyli potrzebujesz Ethera, a tam jest jakiś inny token, załóżmy Shiba Inu. I żeby wypłacić właśnie te, to, ten token Shiba Inu, musisz wpłacić tam Ethery.
I jeśli tylko ty wpłacisz w momencie wpłaty Etherów na ten wallet, automatycznie tracisz swojego Ethera i Shiba Inu jest wycofywane za pomocą odpowiedniego skryptu. Ty na pewno nie zrobisz tego szybciej ręcznie, aniżeli bot właśnie z automatu. Także to jest taki odcinek, który ma wam uzmysłowić, żebyście nie byli łatwowierni, podważali niektóre rzeczy. Przede wszystkim zastanawiali się kilka razy. Życie jest kurewsko ciężkie i szczególnie w krypto nikt wam ręki, że tak powiem, nie, po, nie poda. Jest bardzo mało takich grup. Polecam wchodzić na na przykład y, telegramy youtuberów takich odpowiedzialnych, pisać bezpośrednio do nich, na przykład do mnie, do Majka Satoshiego, do Encyklopedii Kryptowalut. Zapraszam was do y, Telegrama Kryptoekipy. Tam raczej siedzą admini, którzy wam podpowiedzą, nakierują i nie stracicie środków. Kolega musiał zapłacić swoje frycowe, osiemset dolarów, może tylko osiemset dolarów. Ja słyszałem o przypadkach, że ludzie tracili po dwadzieścia tysięcy dolarów, po pięćdziesiąt tysięcy dolarów przez własną głupotę i brak świadomości. Także jeśli ten materiał Ci się podobał, jeśli zauważyłeś w nim wartość, jeśli coś wyniosłeś, podaj go dalej innej osobie, polajkuj ten materiał, napisz komentarz, wtedy on, on dotrze do większej ilości osób i prawdopodobnie jakaś inna osoba nie ulegnie po prostu takiemu nachalnemu, nachalnej pomocy, która ma na celu wyłudzić od was środki. Bo te osoby niby chcą pomóc, ale zobaczcie, jak ta stronka wygląda. DeFiBridge, myślnik live kropka x y z, wallet import, seed phrase'y. No, ktoś, kto jest bardziej doświadczony, od razu jak coś na, na coś takiego spojrzy, no to od razu będzie wiedział, że to jest scam. Także uprzedzam was, bądźcie roztropni, nie podejmujcie kroków pod wpływem emocji, bo na grupach telegramowych, na Discordach, na Twitterach będą chcieli was, od was wyłudzić środki. Także to by było dzisiaj na tyle, krótko, ale mam nadzieję, że merytorycznie. Mam nadzieję, że to ten materiał mm, po prostu pomoże komuś, zabezpieczy kogoś przed utratą środków. Także to by było na tyle. Dzięki i do następnego razu.